Cześć, dzisiaj zapowiadany jakiś czas temu materiał, w którym poznamy cechy wspólne i różnice trzech odbiorników radiowych, trzech odbiorników awaryjnych. Firma Midland i ich produkcje ER100, ER200 i ER300. Moi drodzy, niektórzy z Was zastanawiają się, które z tych odbiorników radiowych wybrać, które będzie najlepsze. Ja każdemu z tych odbiorników poświęciłem osobny czas, nagrałem o nich recenzję. Znajdziesz te recenzje u mnie na kanale, a dzisiaj taki postaram się nie za długi odcinek, w którym sprawdzimy różnice pomiędzy tymi trzema poszczególnymi odbiornikami radiowymi. Mam nadzieję, że materiał dzięki temu okaże się w jakimś stopniu pomocny, jeżeli stoisz przed wyborem właśnie któregoś z tych odbiorników radiowych. Więc tak, od góry mamy praktycznie to samo. Każdy z tych odbiorników radiowych posiada panel solarny. ER300 ten panel solarny posiada największy. Później no to te panele stopniowo się zmniejszają. Też u góry znajdziemy antenkę, znajdziemy również przycisk odpowiedzialny za uruchomienie latarki. W każdym z nich latarka znajduje się tutaj. Chodź jeszcze ty się pokaż. Tak to wygląda, moi drodzy. Odnośnie latarki. Odnośnie latarki wygląda to w ten sposób, że w każdym z nich jest praktycznie ta sama latarka. Jest delikatna różnica w świeceniu, ale naprawdę tylko, tylko delikatna. Natomiast są trzy tryby świecenia i jest to światło takie średnie, światło mocne oraz światło, które wysyła nam sygnał SOS. Z drugiej strony tradycyjnie korbka, za pomocą której możemy naładować ogniwo, które znajduje się wewnątrz każdego z tych odbiorników i jest to znane, lubiane ogniwo 18650. Ja jestem fanem tych właśnie ogniw, bardzo lubię, jeżeli coś jest zasilane z tego ogniwa. Pojemność 2600, niezależnie od tego, który model wybierzecie, zawsze to będzie takie ogniwo i też warto brać tutaj pod uwagę to, że jeżeli decydujesz się na zakup któregoś z Midlanda, żebyś sprawdzał, czy ogniwo można wyjąć, czy jest ono właśnie zwykle właśnie w takiej białej, nie czarnej folii termokurczliwej, bo jeżeli będzie ono w czarnej folii termokurczliwej, będą wychodzić z tego ogniwa jeszcze dwa przewody, które są wpięte gdzieś tam wtyczką do obudowy, to znaczy, że masz starszą edycję radioodbiornika. Później producent to zmienił, no i dzięki temu, że jest zmiana, nie ma tych kabli, no to możemy naładować sobie na przykład oryginalne fabryczne ogniwo od Midlanda, wyjąć je, a na jego miejsce zamontować jakieś inne. Gdyby były tutaj przewody, no to niestety takiej możliwości już byśmy nie mieli. Moi drodzy, a jak wygląda kwestia gniazd? Jeżeli chodzi o gniazda, mamy praktycznie to samo. Zaczynam od ER300 i są słuchawki, jest USB, za pomocą którego naładujemy sobie jakieś zewnętrzne urządzenie. Samo radio naładujemy za pomocą końcówki mikro. Szkoda, że nie ma tutaj USB-C, to jest no troszkę słabe. I jeszcze dodatkowo w ER, tutaj Wam pokazuję, w ER300 jest taki przyłącznik. On jest odpowiedzialny za przełączenie się pomiędzy akumulatorem a bateriami, ponieważ to radio może być dodatkowo zasilane bateriami. Trzeba zamontować 6 baterii w formacie AA. Tutaj jest praktycznie powtórka, tylko no nie ma tego suwaka. I tutaj też gumowana klapka skrywa nam identyczny zestaw. Także tak to wygląda. Jeszcze słowem tutaj tej klapki, o, coś takiego, 6 baterii, trochę dużo. Trochę dużo i to, co wspominałem o recenzji tego radioodbiornika w sytuacji kryzysowej, gdyby taka nas została, no to posiadanie 6 baterii, no może czasami stanowić swego rodzaju wyzwanie. To już wraca na swoje miejsce. Co ponadto, jak widzicie, ER200 i ER300 zostały wyposażone w taki uchwyt, w taką rączkę. Zupełnie nie wiem dlaczego. Znacząco to powiększa gabaryt samego radioodbiornika, ponieważ no, taki odbiornik byłby już wystarczający. A jeszcze z tym, no to tworzy to jeszcze większe radio. Tutaj było to fajnie rozwiązane, była po prostu smycz, radio dobrze leży w dłoni, nie było z tym żadnego większego problemu. Długość antenek jest różna, zmienia się w zależności od modelu. Oczywiście największa jest tutaj w tym w ER300. Jakość dźwięku. Jakość dźwięku jest porównywalna, jeżeli już właśnie do tego przechodzimy, to jest ona porównywalna, nie ma tutaj czegoś takiego, że któryś z tych głośników ma lepsze podbicie basów, lepszy dźwięk, ten dźwięk jest bardziej czysty. Nie, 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 nic takiego tutaj nie zaobserwowałem, ale na przykład zaobserwowałem to, że no niestety te radia, niezależnie od modelu, one grają ogólnie kiepsko. W mojej opinii najgorzej grał podczas moich testów ER200.
ER100, no też było lepiej, ale też to nie był jakiś szał. I również ER300 pomimo najdłuższej antenki też tutaj były z tym problemy. I tutaj jeszcze na szybko z ręki możecie zobaczyć, jak wygląda kwestia anten 300, 200, 100. Także tyle w kwestii długości anten. Teraz słowo o przyciskach, o funkcjach tego radioodbiornika. W trybie standby, czyli tak jak teraz, gdy odbiornik nie jest włączony, zobaczymy poziom naładowania akumulatora, aktualnie wyświetlaną godzinę. Przyciski gumowane, w każdym takie same funkcje, takie same przyciski, nic nie zostało zmienione na przestrzeni wprowadzanych modeli. Nic, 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 wszystko jest to samo. Pokażę Wam na przykładzie tego ER100, jak wygląda menu. Przytrzymujemy przycisk menu. Możemy tutaj zmienić format wyświetlanej godziny, czy ma być system 24-godzinny czy 12. Tutaj możemy edytować godzinę, minuty, podświetlenie, backlight, czy ma być wyłączone, czy ma być włączone na 5 sekund, potem się wyłączy, czy ma być cały czas włączone. Także takie trzy tryby tutaj mamy i to jest w każdym z tych odbiorników radiowych. No szkoda, że na przestrzeni kolejnych modeli no nic nie zostało poprawione, nie ma tutaj budzika, nie ma tutaj termometru, nie ma tutaj powiedzmy funkcji wyciszenia, że przytrzymujemy któryś przycisk. Nic takiego tutaj nie ma, podobnie jak nie ma tutaj książki z waszymi zapisanymi stacjami radiowymi. Powiecie odbiornik awaryjny, to on czegoś takiego nie musi posiadać. No nie do końca. Obecnie większość odbiorników również chińskich producentów, bo przypominam, to jest made in China. Większość chińskich produktów posiada już w standardzie książkę i nie jest to naprawdę jakimś wielkim wyczynem. Co do pasm. Pasma mamy tutaj dwa. Jest to oczywiście FM i są to fale średnie. No na falach średnich proponowałbym zdecydowanie bardziej ten, żeby ten odbiór był realizowany w godzinach wieczornych, wiadomo, propagacja. Co do FM-u, no to też jest różnie, ponieważ to nie jest tak, że każdy z tych odbiorników, jeżeli szukacie jakiejś stacji radiowej, wiecie, że powiedzmy na tej i na tej częstotliwości jest stacja, to on podczas skanu zatrzyma Wam się i to radio będzie grało. On może je ominąć, może w ogóle tej częstotliwości nie wyłapać, nie wyszukać. Jeżeli wstukacie ją z palca, to będą szumy i trzaski. Odbiornik po prostu dyskryminuje tą konkretną stację, ponieważ no, nie jest w stanie jej odebrać. Także takie historie tutaj również się działy podczas tego, jak testowałem te odbiorniki.
Też były takie pytania, czy one mogą pracować na samym panelu solarnym. No nie. Jeżeli nie ma wewnątrz akumulatora, to radio nie zagra Wam na samym panelu solarnym, także musi być włożony jakikolwiek akumulator 18650, czy to ten fabryczny, czy jakiś inny. Teraz tak, przejdźmy do kwestii pieniędzy. Ile musimy zapłacić za każdy z tych odbiorników radiowych? Wiadomo, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ale my musimy poruszyć takie aspekty, ponieważ one są również bardzo istotne. 270 zł, 350 zł, 500 zł. Podaję Wam oczywiście ceny średnie, możecie kupić trochę taniej, możecie kupić trochę drożej. Także już za ten ER100 trzeba zapłacić 270 zł, co no nie jest małą kwotą. Jak to się zmieniało na przestrzeni? Sami widzicie. Także 500 zł za ER300, pytam się za co. Według mnie jest to w ogóle nieadekwatne do tego, co jest zamontowane w tym odbiorniku radiowym. Płacimy tylko za więcej plastiku, dalej kiepską jakość odbioru, nieco dłuższą antenkę, ale no nic konkretnego tutaj nie doszło. Nic konkretnego tutaj nie doszło takiego, co byłoby warte wydania 500 zł. No za co? Za możliwość montażu 6 baterii w formacie AA? No nie wiem. I chciałem Wam pokazać radio, które ukazało się u mnie na kanale jako pierwsze, jeżeli chodzi o recenzję odbiorników awaryjnych. To jest produkt od firmy Hanrongda. Widzowie, którzy są ze mną dłużej, no to doskonale wiedzą, że ja od pewnego czasu trochę robię sobie żarty z firmy Hanrongda i robię sobie żarty z ich nowych modeli. To wynika z tego, że oni w pewnym momencie trochę się zatracili i zamiast iść na jakość, to niestety poszli na aspekty wizualne, na to, żeby te radia się sprzedawały chyba raczej bardziej jako zabawki. Ale pierwsze konstrukcje, czy to odbiorników awaryjnych, czy to odbiorników globalnych, typowo globalnych, ponieważ również ta firma ma na swoim koncie takie radia. Tutaj oczywiście no nie sposób nie wspomnieć o dobrej konstrukcji, jaką jest HRD 757. Wypuszczała naprawdę ciekawe radia. Moi drodzy, dlaczego pokazuję Wam ten odbiornik radiowy? Ponieważ podobnie jak jego trzech konkurentów, on również posiada latarkę, posiada panel solarny, jest nie za długa antenka. Tutaj mamy ogniwo. Jest to ogniwo pojemności 2000 mAh. Z taką pojemnością producent nam właśnie to radio przysyła. Jest także korbka, która jakoś przesadnie ciężko się nie kręci. Normalnie, nie ma z tym problemu. Mamy tutaj sygnał SOS na pokładzie, czyli poprzez przytrzymanie przycisku konkretnie tego włączy nam się syrena ostrzegawcza, wiadomo, o co chodzi. Klapka Tutaj skrywa nam również trzy gniazda, tak jak jest w tych pozostałych modelach Midlanda, ale mamy tutaj gniazdo USB typu C. Też podłączymy słuchawki, też naładujemy jakieś zewnętrzne urządzenie. Tak to, moi drodzy, właśnie wygląda. Dodatkowo mamy tutaj możliwość M minus M+, mamy możliwość zapisu ulubionej stacji radiowej. Także też z tym nie będzie problemu. Jest przycisk lock, możemy klawiaturę zablokować. No tutaj czegoś takiego jak lock, no niestety nie ma. Tak jak widzicie. Te przyciski, one jakoś łatwo, no nie powinny się wcisnąć. Trzeba przytrzymać dłużej włącznik, więc nic innego się nie zadzieje w trybie standby. No bo i co ma się zadziać, ponieważ te odbiorniki no nic takiego nie mają, nic sobie nie przekonfigurujemy. Jeżeli nawet jakimś cudem wejdziemy do menu, no to i tak, no co zmienimy? Godzinę raptem sobie przestawimy. Ale chcę wam powiedzieć, że ten odbiornik radiowy, on teraz zyskuje na popularności i on no na pewno będzie droższy, ale w chwili obecnej on kosztuje 60 zł. Ludzie zaczynają doceniać go, też trafiają na różne filmy, możliwe nawet, że i na mój, no i widzą, że jest to naprawdę przede wszystkim nieduże, lekkie, fajne, zgrabne radio, które oferuje, no w tym przypadku dużo więcej niż odbiorniki od firmy Midland. Porównajmy go chociażby tutaj z tym ER100, który jest najmniejszy, no to ten jest jeszcze mniejszy, ale panel solarny jest już nieco większy. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Oczywiście to nie jest jakaś promocja, rekomendacja tego właśnie konkretnego odbiornika, tylko pokazuję Wam, że jeżeli chcesz mieć tanie, proste radio i nie jesteś sfokusowany na to, żeby koniecznie tamponiarka naniosła Ci nadruk Midland, no to możesz znaleźć również jakąś alternatywę. 270 zł wydaj na tego HRD 970 zł, zostają Ci i tak dwie stówy w kieszeni, a odbiór będziesz miał identyczny. Także zostawiam Was z tym porównaniem tych trzech właśnie odbiorników radiowych. Jeżeli stałeś przed decyzją, który z tych odbiorników zakupić, to mam nadzieję, że w jakimś stopniu ten film okaże się być dla Ciebie pomocny. Myślę, że wszystko zostało już tutaj powiedziane, wyczerpane. Ja zapraszam Was jak zawsze w każdy piątek na recenzję jakiegoś nowego odbiornika, czy to awaryjnego, czy to globalnego. Trzymajcie się, cześć.